RDC. Magazyn sportowy.
Polskie Radio RDC, zaczynamy magazyn sportowy, na który jak co piątek zapraszają oraz Arkadiusz Błaszczyk przy mikrofonie.
Tomasz Sokołowski.
Kłaniamy się. W ubiegłym miesiącu po ponad 20-letniej przerwie wróciła Polska Liga Boksu. Wróciła w znakomitym stylu, przyciągając tłumy kibiców. A już na ten weekend zaplanowano drugą kolejkę, w której będziemy świadkami szlagieru. KB Legia Warszawa zmierzy się z KKB Rushh Kielce, o którym to wydarzeniu porozmawiamy z naszymi znakomitymi gośćmi. W studiu Jakub Straszewski, zawodnik stołecznego klubu. Cześć Kuba.
Witam serdecznie.
Oraz Mateusz Fudala, dziennikarz TVP Sport, ekspert od boksu. Cześć Mateusz.
Dzień dobry, witam.
Przypominam, że jak co piątek można nas nie tylko słuchać, ale również oglądać na kanale Polskiego Radia RDC na YouTube oraz na stronie internetowej tvpsport.pl. Panowie, zanim o tym, co przed nami, Kuba, to chciałbym wrócić do tego, co wydarzyło się w marcu. Wielki powrót Polskiej Ligi Boksu, pewna wygrana Legii Warszawa z ekipą z Wałbrzycha. Jak to wyglądało z twojej perspektywy, powiedz Kuba? Mówię nie tylko o zwycięskiej twojej walce, ale też o samym wydarzeniu, bo ta otoczka, oprawa no, robiła wrażenie.
No tak, szczególnie, że tutaj na Bemowie pierwszy mecz był u nas. No i gdzieś tam ta atmosfera hali była przepotężna, nie? Gdzieś tam się zawsze słyszało o tej lidze, że liga to równa się atmosfera, że po prostu kibice się schodzili, wrzaski na trybunach, no i dało się to odczuć, nie? Przy pierwszej kolejce. Mam nadzieję, że w niedzielę będzie tak samo u nas i że znowu pozytywnie się zaskoczymy, bo gdzieś jednak zawsze to mówię, były takie słowa, że ta liga to jest po prostu coś pięknego, niesamowita atmosfera, dobry boks przede wszystkim, wielkie nazwiska.
Tak, Mateusz Fudala oglądał to wszystko z bliska i relacjonował, jakie miałeś oczekiwania, jak finalnie wrażenia, jak to wszystko wypadło w praktyce.
Powiem tak, było bardzo dużo pytań, jak to się odbędzie, jak to zostanie zorganizowane, no bo też brakowało odpowiedzi na te pytania przed tymi meczami, więc były jakieś obawy nie tylko dziennikarzy, nie tylko kibiców, ale też wiem, że organizatorów. Ale szczerze mówiąc, rzeczywistość przekroczyła wszelkie wyobrażenia, no bo to, co się działo wtedy na Bemowie, tak jak Kuba mówił, no pełna hala, nie było tam gdzie szpilki wcisnąć, chociaż notabene Artur Szpilka był, ale na dole pod ringiem się kręcił. Legendy boksu, jak patrzyłem na Krzysztofa Kosedowskiego, jak patrzyłem na Andrzeja Gołotę, no to widziałem, że oni autentycznie mieli łzy w oczach, kiedy widzieli, że ta liga wróciła, byli wzruszeni tym, no i przede wszystkim był wysoki poziom sportowy, bo ten mecz Legia Imperium zakończył się zwycięstwem Legii 14-4, ale tam było co oglądać, bo mieliśmy w ringu choćby tutaj Kubę, który jest z nami, to jest młodzieżowy wicemistrz świata, ale był tam też między innymi Rami Kiwan, który był ćwierćfinalistą olimpijskim, pokonał naszego Damiana Durkacza, więc jest co oglądać i naprawdę powiem szczerze, że te mecze ligowe, niektóre, ogląda się lepiej niż gale boksu zawodowego.
A 22 lata czekaliśmy, to tak można powiedzieć, to znaczy długi czas, ale czy spodziewałeś się, że to wróci Polska Liga tak naprawdę?
Tak.
Czy to było takie, no właśnie, chęci duże, a
Chęci duże, tak, bo warto nakreślić tutaj historię, bo historia Polskiej Ligi Boksu jeszcze sięga przed czasów przed II wojną światową. Wtedy boksował m.in. Teddy Pietrzykowski, znany jako bokser z Auschwitz. Później mieliśmy bardzo mocne lata 60., 70., 80. Gdzieś w latach, pod koniec lat 90. ta liga podupadała, a już początek XXI wieku, no to było już takie dogorywanie. Było kilka prób wskrzeszenia tej ligi. Natomiast ten projekt, który jest obecnie, ja już o nim słyszałem gdzieś od 3-4 lat i w końcu ruszył. Szczerze mówiąc, nie do końca wierzyłem, że to ruszy, bo tak jak mówię, było bardzo dużo znaków zapytania, ale to jak ruszyło, to rzeczywiście serce rośnie, kiedy się to ogląda niektóre mecze, no szczególnie ten pierwszy mecz Legii zrobił na mnie ogromne wrażenie, byłem na nim osobiście, teraz też się wybieram w niedzielę, no bo mecz z Rushem to jest szlagier tej rundy.
Będziemy zapraszać i przypominać, że to już w najbliższą niedzielę, 18:00, Hala Osir Bemowo. Zapowiadamy to oczywiście jako szlagier. No to powiedzmy, Kuba, dlaczego mamy prawo tak mówić, że dochodzi do szlagieru, czy hitu, może nawet nie kolejki, ale no, być może tej części sezonu.
No tak, no myślę, że jak już ta liga startowała i gdy ogłosiły się zespoły, no to od razu narracja rzucona, że najmocniejszą pakę mamy my jako Legia i Rush, bo prezes Nowaczek mocno zapowiadał, że się szykuje i zbiera ekipę. No i głównie czołówka kadry, tak, siedzi w obydwu zespołach, plus są dopisani zawodnicy po stronie kieleckiej z Ukrainy, medaliści olimpijscy, świata, Europy, także dwie najmocniejsze ekipy spotykają się już w sumie w drugiej rundzie. No fajnie, sam zacieram ręce i tak na pewno chłopaki ode mnie z drużyny tak samo i chcemy pokazać, że to my jesteśmy w tej lidze najmocniejsi.
Tak nie wiem, na ile obiektywnie jesteś w stanie ocenić, kto ma tutaj mocniejsze karty przed niedzielą.
No nie będę zdradzał, jaki mamy zespół i kto tam będzie boksował, ale myślę, że dużych niespodzianek nie ma względem pierwszej kolejki, aczkolwiek myślę, że może być na pewno ciekawiej i będą fajerwerki w niedzielę.
No tak, ciężko chyba ocenić, kto będzie faworytem tego starcia, czy możemy się pokusić?
To jest z jednej strony dla dziennikarzy i kibiców może być i problem, ale z drugiej strony jest intryga, bo tam jest taka sytuacja, że do końca zespoły trzymają w tajemnicy swoje składy.
Na papierze chociaż.
Tak naprawdę w dniu ważenia, 4 godziny przed galą, tak dobrze mówię, Kuba?
4 godziny przed, dokładnie.
4 godziny przed galą zawodnicy wychodzą na ważenie i tak naprawdę wtedy poznajesz rywala, z którym boksujesz. Oczywiście można się domyślać, gdzieś zakładać, że wiesz, że na przykład w tym klubie gość z kategorii 75 mają tego lepszego, a tamtego słabszego. Można gdzieś sobie to zakładać i wizualizować, natomiast nigdy na 100% do końca nie wiesz, z kim boksujesz. Ja przypomnę tylko, że Rushh Kielce zgłosił do tych rozgrywek ponad 70 zawodników. To jest zdecydowanie najwięcej. Legia ma ilu? Ponad 60?
No, coś koło 50 paru dokładnie.
Tam to są dwie drużyny, które od początku było wiadomo, że są najmocniejsze i to Dlatego, że po prostu przez liczbę kadrowiczów,
Nie, różne są.
Mhm.
którzy występują w tej drużynie. W Legii jest praktycznie pół kadry, drugie pół jest praktycznie w Kielcach, więc dlatego ten mecz zapowiada się szlagierowo. Dodatkowo dodam jeszcze, że w klubie Rushh Kielce występuje w wadze superciężkiej Oleksandr Chyżniak, to jest dwukrotny medalista olimpijski, mistrz olimpijski z Paryża. Natomiast prezes Nowaczek zarzeka się, że on tutaj nie wystąpi w tym meczu z Legią, chociaż szczerze mówiąc, ja się tak zastanawiam, to kiedy on ma wystąpić, jak nie z Legią.
Czy możemy wierzyć?
Może to zasłona dymna, nie wiem, ale zobaczymy, tego się dowiemy w niedzielę.
Ale to ciekawe swoją drogą, Kuba, tak laikowi próbując to wytłumaczyć, jakie to jest wyzwanie z perspektywy właśnie zawodnika, kiedy do końca właściwie, przynajmniej tak oficjalnie, nie wiesz, z kim będziesz walczył. Zazwyczaj normalnie no, znasz wcześniej rywala, możesz zbriefować go, dowiedzieć się, jakie ma cechy, jak do tej walki podejść. Tymczasem tutaj no, oficjalnie dowiadujesz się właściwie tuż przed walką.
No tak, tylko aczkolwiek jeśli chodzi o mnie, czy też chłopaków gdzieś tam na tym poziomie kadrowym, no to na dobrą sprawę nam to nie robi jakiejś wielkiej różnicy. My cały czas jesteśmy w treningu, cały czas jesteśmy przygotowani na Mistrzostwa Europy czy świata. Jak lecimy, no to też nigdy do końca nie wiemy, z kim przyjdzie nam stoczyć daną pierwszą walkę, albo drugą, trzecią, czwartą. Tylko dopiero po losowaniu, no to też jest tam odstęp czasu, może troszkę większy niż 4 godziny. Aczkolwiek cały czas jesteśmy w gazie i przygotowani, trenujemy pod, może nie typowo pod danego rywala, ale właśnie tak jak pan powiedział, domyślamy się mniej więcej z kim, gdzieś tam tarcza, taktyka jest zazwyczaj układana też przed, także jesteśmy cały czas w gazie, no i to nie robi jakiejś wielkiej różnicy, nie?
Ale skupiasz się na sobie bardziej, czy to właśnie gdzieś tam te elementy z tego, jak trener nakreśli, albo ty znasz tego przeciwnika, albo z nim walczyłeś, albo nie, ale wiesz, jakie ma mocne strony, czy
No to już jest kwestia indywidualna, ja aczkolwiek skupiam się oczywiście na sobie, ale przede wszystkim wykonuję to, co trener ustali i jaki nałożymy plan taktyczny na walkę i to jest mój taki, no może nie do pierwszego ciosu, nie?
do pierwszego ciosu, tak? Jest plan.
Ale nie u mnie akurat, także taktycznie trzymamy się całe 3 rundy.
<laughs> Nie. No tak. Okej.
Tak generalnie bardzo intensywny czas i za tobą i też przed tobą. Niedawno wróciłeś z Brazylii, zresztą świetny występ całej reprezentacji biało-czerwonych, 11 medali w Pucharze Świata, w tym twój brąz. Ale podobnie jak po walce w Polskiej Lidze Boksu, tak i po Pucharze Świata też widziałem rozmowę z tobą. Powiedziałeś, że jest lekki niedosyt. No, świadczy to o pewnej ambicji, pokorze też do tego, co robisz, jak do tego sam podchodzisz. Czy dzisiaj na chłodno może już inaczej to oceniasz?
No dalej twierdzę, że turniej w Brazylii był więcej, można było z niego zabrać i gdzieś tam na najwyższym podium skończyć. Bo gdzieś tam w walce półfinałowej nie czułem się na tyle gorszy na tle przeciwnika, że był nie do przeskoczenia. Tym bardziej na odwrót, że uważam, że był do przeskoczenia i był na spokojnie w moim zasięgu. No ale to już jest historia, zamykam ten rozdział. Fajnie, że jest analiza do wyciągnięcia przede wszystkim z dwóch walk. No i gdzieś tam cieszy to, że Trochę inny boks, Ameryka Południowa, no to jest inny styl jednak niż tutaj Wschód czy Europa do tej pory mi się przyszło mierzyć. Raz tylko walczyłem z zawodnikiem z Kuby, w sumie z Ameryki Południowej, więc doświadczenie, nie? Fajne to jest. Nie na co dzień się boksuje w Brazylii.
Tak, nie wiem, czy na ile, Mateusz, można daleko idące wnioski z tego wyciągnąć, ale mam wrażenie, że Kuba jest w takim dobrym czasie dla polskiego boksu, taki, nie wiem, przedświt dobrych czasów, bo i medal olimpijski wreszcie po latach, teraz 11 medali w Pucharze Świata, plus duże zainteresowanie po tym, jak wróciła Polska Liga Boksu. Jakie wnioski z tego można wyciągnąć? Idą dobre czasy dla polskiego boksu?
Dobre czasy, a jak mawia klasyk, wierzę, że najlepsze jest jeszcze przed nami, ale to, co powiedzieliście, 11 medali, a ile było szans? Na 15 możliwych. To jest po prostu coś niesamowitego.
Mhm.
Takiego turnieju w historii polskiego boksu nie było. Ten medal Julii Szeremety ewidentnie ożywił tutaj tą sytuację w boksie olimpijskim. Zwiększyło się zainteresowanie, zwiększyło się finansowanie przede wszystkim, no bo nie ma co ukrywać, że jeżeli chcesz mieć dobrych pięściarzy, musisz włożyć kasę. Tutaj ta kasa w Polskim Związku się pojawiła i super, ruszyła Polska Liga Boksu. Kuba powiedział, że super doświadczenie, że walczyłeś z Kubańczykiem, ale ja bym dodał jeszcze, że ten Puchar Świata, to że już Kuba ma punkty do kwalifikacji olimpijskich, no bo wiemy, że na podstawie tych Pucharów Świata, których będzie 4, są budowane rankingi do kwalifikacji olimpijskich. Kolejny turniej już 10 maja rozpoczyna się turniej imienia Feliksa Stamma, który również ma być Pucharem Świata, co oznacza, że do Warszawy przyjedzie cała światowa czołówka, więc zdecydowanie idą bardzo dobre czasy. Ja nawet ostatnio w redakcji TVP Sport pokusiłem się o takie stwierdzenie w rozmowie z kierownikami. Czy wiecie, jaka dyscyplina olimpijska przyniesie najwięcej medali na igrzyskach w Los Angeles? I nikomu nie dałem nic powiedzieć, tylko od razu powiedziałem, że będzie to boks olimpijski, bo jestem o tym przekonany i to nie jest moim zdaniem jakieś pompowanie balonika, tylko po prostu widzę, że ewidentnie coś się ruszyło, mamy zdolną młodzież.
Czekałeś na to. <laughs> Mhm.
Kuba, to co mówiłem, młodzieżowy wicemistrz świata, wcześniej osiągnął to Andrzej Gołota. Dziewczyny wspaniale boksują, mamy super reprezentantów w boksie męskim, mamy bardzo dobrych trenerów, bo i Tomasz Dylak z kadrą kobiet robi super robotę, no i Grzegorz Prokso, myślę, że potwierdzisz, Kuba. Nie wypada zaprzeczyć, prawda?
Oczywiście nie wypada zaprzeczyć, ale gdybym zaprzeczył, to bym skłamał.
I naprawdę jestem optymistą. Uważam, że te Los Angeles 2028, uważam, że jeżeli nie wydarzy się nic po drodze, nadal będzie taki progres u kobiet i u facetów, to będzie najbardziej medalodajna dyscyplina dla polskiego sportu na igrzyskach.
W historii to chyba druga, w historii najbardziej medalodajna, więc to nie jest tak, że tego polskiego boksu nie było, tylko mieliśmy trochę posłuchę.
Druga.
A jeszcze chciałem zapytać, Kuba, czy przez Puchar Świata można zdobyć tyle punktów, że dostaniesz już nominację olimpijską, czy później muszą być te kwalifikacje jednak? Czy tylko pomogą?
Kwalifikacje tak czy siak będą, aczkolwiek wygląda to w ten sposób, że bodajże takich pucharów świata jest 4.
4 daty.
Tak.
No i później to wygląda tak, że załóżmy z danych kwalifikacji brakuje dwóch, trzech osób, jednej jest miejsce po prostu, jest luka i jest wtedy tworzony ranking. Z rankingu kto ma najwięcej tych punktów właśnie, których uzbierał na Pucharze Świata, wskakuje, tak? I uważam, że to jest super opcja, nie?
Okej.
Na przykład teraz tego w Paryżu nie było, w Tokio chyba też nie. Dopiero w Rio gdzieś tam był ten, tak z pamięci co pamiętam. Zresztą ktoś się chyba też z tego rankingu zakwalifikował, Tomasz Jabłoński bodajże chyba przez walki
Pucharze Świata.
nie w Pucharze Świata, a w, nie pamiętam już jak się dokładnie nazywa, w WBS-ie chyba?
A tylko, okej.
Dokładnie.
World Boxing Series.
Dokładnie.
Tak. Tak, była taka historia. Odległa, co prawda, natomiast no tutaj liczymy, że no...
Że ten ranking nie będzie potrzebny, też jestem takiego zdania.
Tak, tak. No, to jest nowa inicjatywa w ogóle, te Puchary Świata. Wprowadziła to organizacja World Boxing, no i tak jak powiedział Kuba, są 4 turnieje. Pierwszy w Brazylii już za nami, drugi ma być w Warszawie, później są bodajże Indie i Kazachstan, jeżeli dobrze pamiętam. No i faktycznie nie jest to na 100% już powiedziane, że z tego rankingu, z tego punktowanego rankingu będą kwalifikacje olimpijskie, ale jest to niewykluczone, bo tak jak Kuba mówi, zawsze gdzieś tam może się okazać, że brakuje dwóch, trzech ludzi w danej wadze, no i wtedy najszybciej wezmą z rankingu, prawda?
Kuba, to jak daleko wybiegasz tak swoimi planami, czy gdzieś sportowymi celami w przyszłość? Jakie są twoje sportowe, nie wiem, ambicje, cele, marzenia?
Złoto olimpijskie oczywiście, nie?
Sportowcy mówią, że co?
Gdzieś tam zawsze myślę, że każdy pięściarz boksu olimpijskiego gdzieś tam z wysokimi ambicjami i celami. Myślę jednak o tym medalu złocie olimpijskim, to myślę, że takie, bynajmniej dla mnie całe życie było na pewno takim celem, marzeniem i gdzieś tam człowiek do tego dąży, także no daleko terminowo wybiegam, w sumie daleko. Dopiero co rozmawialiśmy, jak byłem juniorem, kadetem, że Paryż jest, tak? A tu już jest po Paryżu i zaraz będzie Los Angeles, więc to, jak to mówimy z trenerem Proksą, zleci to po prostu szybko i zanim się obejrzymy, będziemy na kwalifikacjach do Los Angeles, także szybko to zleci i takie są moje cele na przyszłościowe.
Patrząc na dzisiaj, patrząc na twoich przeciwników, jak siebie widzisz, w którym miejscu jesteś obecnie na przykład?
Na świecie czy w Polsce?
No jak patrzymy na olimpiadę, to wiadomo, świat, tak? W Polsce już powiedziałeś mi, że jesteś numer 1. Tak?
No, takie jest moje zdanie.
No, okej, dobra. Patrzymy teraz na świat, patrzymy na twoją kategorię 85 docelowo? Nie.
No, aczkolwiek nie, prawdopodobnie te wagi się zmienią, bo już gdzieś tam wyszedł komunikat, że wagi będą 80-90, w moim przypadku no 90 się raczej nie będę na pewno pchał, bo gdzieś tam to nie mój świat.
Okej.
Tam zbyt wielkie chłopy, że ze 100 kilo zbijają i nawet więcej.
Tak.
Gdzieś tam 80 będę na pewno, ale mam jeszcze na to sporo czasu.
No dobra, to już określiłeś, to jak teraz siebie widzisz?
Nie chciałbym na ten temat, nie wychodząc.
Nie? Nie wychodząc 3 lata? Nie, to jest długi okres też.
Ja myślę, że w moim przypadku w ciągu 3 lat to może się bardzo dużo zmienić.
Okej.
I mogę być jeszcze za rok wyżej niż teraz, także na pewno tak będzie.
Jeszcze na koniec mamy Puchar Świata imienia Feliksa Stamma, jest ten turniej, a później co jeszcze czeka na ciebie?
We wrześniu Mistrzostwa Świata Seniorów w Liverpoolu.
Okej.
A propos turnieju Feliksa Stamma też warto, Mateusz, dwa zdania powiedzieć, chociaż właściwie dosłownie dwa zdania, bo nas czeka w maju turniej, który też jakby może nie odbudowuje, ale ma coraz większy prestiż w ostatnim czasie.
Zdecydowanie, no teraz jeżeli dojdzie do tego, że faktycznie to będzie Puchar Świata i przyjedzie światowa czołówka, no to wrócimy do czasów świetności turnieju imienia Feliksa Stamma, a przypomnę, że tutaj przyjeżdżały takie sławy jak chociażby Witalij Kliczko, Lennox Lewis, Aleksander Powietkin. Pięknie by było, żeby to wróciło.
Tak, myślę, że o tym turnieju będziemy jeszcze rozmawiać, a na razie zapraszamy na niedzielę, na hit Polskiej Ligi Boksu. Legia Warszawa kontra Rushh Kielce. Niezmiennie zapraszamy kibiców, żeby odwiedzili obiekt na żywo, dopingowali Legię Warszawa. A dziś naszymi gośćmi był Jakub Straszewski, Legia Warszawa, Mateusz Fudala.
Dziękuję bardzo.
Dzięki serdeczne, Mateusz.
Dziękuję bardzo.
A my wracamy w drugiej części. Zostajemy w studiu oczywiście z Tomaszem Sokołowskim. Będziemy mówić też o Legii Warszawa, ale tej piłkarskiej. Dołączy do nas były znakomity piłkarz stołecznego klubu Jacek Bednarz. Pomówimy o jutrzejszym meczu z GKS-em Katowice. Tradycyjnie już nie wiadomo, czego po Legii się spodziewać, bo zazwyczaj mądrzymy się tutaj w piątki, jak ten kolejny mecz będzie wyglądać, po czym życie pokazuje coś kompletnie innego. No i wybiegniemy już trochę, Tomek, do Pucharu Polski, bo to będzie starcie wagi ciężkiej, piekielnie ważne dla Legii Warszawa. Wracamy po przerwie.